Cześć, witam na kanale Infouprawa. Jest zimno, jest wietrznie, jest nieprzyjemnie, jeszcze przed chwilą padało, więc dzisiaj krótko <laughs> nagrywam i, i idę stąd. I tak, wczoraj był zbiór ogórków, był zbiór patisonów i innych warzyw. Stąd było zebrane yy, trochę ogórków, tak z trzydzieści sztuk, może, może troszkę więcej. I patisonów kilka sztuk. Oraz y, cukinia jedna. I tak, w ciągu kilku dni powinny być o wiele większe zbiory przy tych ogórkach. Tu już widać, że rosną nowe. No ale one są y, chore, więc zobaczymy, ile te ogórki przetrwają czasu. Miejmy nadzieję, że jak najdłużej. Nie będę pryskał chemią. Co urośnie, to urośnie. Patisony duże. O dziwo, ten taki duży, a nie owocuje zbytnio. Teraz pojawiły się dwa, ale tak to yy, owoców praktycznie nie ma. Ten mniejszy troszkę ma ich więcej. Tutaj mam ogóreczki yy, z mojej rozsady, które jeszcze nie zaowocowały, ale chcę wam pokazać, jak wyglądają. Yy, popatrzcie sobie, i to muszę się przyznać do błędu, bo to są właśnie ogórki kiwano. Z tego co tu widzę, te mają kolce, a nie tamte, które miałem na stanowisku słonecznym. Tak one wyglądają. Tutaj mamy cukinię, która już za niedługo wyda troszkę więcej owoców, ale prawdopodobnie będę trzymał, żeby były jak największe. Sześć sztuk. Wczoraj był, był, tak jak ja mówię, zbiór. Największa w tym momencie chyba jest ta. O, proszę. A tu mamy cyklanterę, która wygląda no w miarę. No nie jest to jakoś super, ale w miarę. Za niedługo będą owoce do zbioru. One powinny teraz już pójść dosyć szybko. Brukiew, mimo tego, że zaczyna pękać, to mi się bardzo podoba. Zobaczcie, jaka już jest duża. Naprawdę spora sztuka, a urośnie jeszcze większa, co mnie cieszy. Tutaj mamy jeszcze jedną taką dużą, bo reszta już jest mniejsza. Też pęka trochę. No a reszta sztuk jest, tak jak już mówiłem, mniejsza. Trzeba tu troszkę poodchwaszczać, bo troszkę zarosło. Znaczy nie miejsce obok, ale po prostu stąd, gdzie nie ma uprawy, stąd weszły chwasty.
Groszków jeszcze troszkę zostało, trzeba będzie jak najszybciej zebrać. I coraz większe te rzepy, jest kilka sztuk, cały rządek, więc będzie co jeść, a naprawdę jest dobra. Na koniec buraki z siewu, które są coraz większe. Będę usuwał zbędne sztuki, tak żeby została tylko jedna na tym całym polu. No i tyle. Dziękuję Wam za uwagę. Ogólny widok. Pozdrawiam.